No dobrze, dzień dobry Państwu. Mam pierwsze wyniki ankiety i tutaj chciałbym Państwu zaprezentować je. Proszę bardzo, widzimy tak. Aktualna przynależność religijna. Widzimy tak, że jedna osoba, czyli 2% uczestników badania wskazało na przynależność do Kościoła Rzymskokatolickiego. Jedna osoba wskazała Kościół Starokatolicki Mariawitów w RP. Jedna osoba wskazała Staroprawosławna Cerkiew Staroobrzędowców. Najwięcej odpowiedzi dotyczących protestantyzmu mamy tutaj. 29 osób, przy czym 69% to przy czym to się przekłada na 69%. Podobnie Świadkowie Jehowy, jedna osoba wskazała, jedna osoba też wskazała przynależność do słowiańskiego rodzimowierstwa. Mamy też odpowiedzi inne, czyli 9 osób, aż 21% uczestników badania wskazało na inną przynależność niż wskazane przeze mnie. Chodzi dokładnie o aktualną przynależność religijną, przypomnę. I teraz tak, w tych odpowiedziach innych jedna osoba zaznaczyła, że jej aktualna przynależność to jest moja, cokolwiek to oznacza, nie wiem. Nie będę tego komentował, nie od tego tutaj jestem. Jedna też wskazała najbliższe mi do kwarków, gdyż jestem zafascynowany. I tutaj nie wiem, o co chodziło. Okay. Jedna osoba wskazała chrześcijaństwo. Być może chodzi o to, że część osób z nurtu protestanckiego nie utożsamiają się jako protestanci.
A ja to wyjaśnić chciałbym, dlatego że osoby, które nie należą do żadnej denominacji, szczególnie należącej do pierwszej fali reformacji, mówię o tych takich tak zwanych konfesyjnych starych kościołach typu ewangelicko-augsburski kościół, bądź inne takie kościoły państwowe w Europie, na przykład jak w Szwecji, w Niemczech, w Anglii, anglikański kościół. To są to jakby kościoły konfesyjne, ta pierwsza fala protestantyzmu. I jakby osoby, które nie utożsamiają się z żadną denominacją, nie nazywają siebie protestantami. Tutaj też warto zwrócić na etymologię słowa protestant. Jest to osoba, która protestuje przeciwko, jakby tutaj z etymologii tego słowa wynika, przeciwko Kościołowi katolickiemu. Jedna osoba wskazała ateizm. Tutaj no, troszkę jestem zaskoczony, ponieważ ta ankieta nie jest skierowana do ateistów, do osób, które odeszły całkowicie od wiary. Ktoś zaznaczył, że nie należy do żadnej religii. No być może tu chodziło też o osobę, która wywodzi się jakby duchowo z linii protestantyzmu, gdzie mowa jest o tych tak zwanych pięciu sola. Ja może szybciutko przytoczę, o co chodzi. Posłużę się źródłem Wikipedii. Sola scriptura, czyli tylko pismo, sola fide, tylko wiara, sola gratia, tylko łaska, solus Christus, tylko Chrystus, soli Deo gloria, czyli tylko Bogu chwała. To są takie filary protestantyzmu, gdzie wszystkie denominacje protestanckie jakby odwołują się do tych pięciu sola. No ale kontynuujmy dalej. Następnie jest Kościół reformowany Kościół katolicki. No i kolejna osoba zaznaczyła mi ateizm. No nie wiem. Dalej widzimy braterski Kościół domowy, czyli to, co wspominałem w pierwszym filmiku dotyczącym pytań ankiety. Najprawdopodobniej jest to Tak zwany Kościół domowy, czyli taka nieformalna grupa chrześcijan ewangelikalnie, biblijnie wierzących, ewangelikalnych, którzy nie należą do żadnego kościoła takiego sformalizowanego, natomiast uważają się za członków tak zwanego ciała Chrystusa, czyli kościoła, którego głową jest Jezus Chrystus, ale nie są zrzeszeni wokół jakiejś organizacji religijnej. To tylko jest moje przypuszczenie, ale być może tak jest. No i tutaj widzimy w odpowiedzi na wskazanie protestantyzmu respondenci wskazali, że obecnie należą do Kościoła baptystycznego, tylko nie określili do którego, bo w Polsce mamy kilka denominacji odwołujących się do baptyzmu. Jest Kościół Zielonoświątkowy, też nie wiadomo który do końca. O, tutaj precyzyjnie ktoś zaznaczył Kościół Ewangelicko-Augsburski, Badacze Pisma, jest taka denominacja. Tu mamy po raz kolejny baptystów. O, i Kościół Zielonoświątkowy w RP, to jest dokładna nazwa jednego z kościołów zielonoświątkowych. Kościół Chrystusowy, Zbór Nowe Życie w Polkowicach. No, bardzo miło, że ktoś wskazał dokładnie nazwę zboru. Cieszę się. Po raz kolejny mamy tutaj Kościół Zielonoświątkowy, Kościół Zielonoświątkowy w RP, ponownie Zielonoświątkowy w RP, Reformowany Kościół Baptystyczny. To jest to, o czym mówiłem, że w obrębie baptyzmu mamy kilka denominacji w Polsce nawet. Kościół Zielonoświątkowy, tutaj znowu Kościół Baptystyczny, ale nie wiadomo który. Chrześcijanie ewangeliczni, czyli to jest dość szerokie pojęcie, które wywodzi się właśnie z tej fali reformacji, drugiej szczególnie. Kościół Chrystusowy w RP, baptyści, Kościół Chrześcijan Baptystów. Myślę, że to jest Kościół Chrześcijan Baptystów w RP, ale nie jestem pewien. Tu ponownie ktoś wskazał ten sam kościół. Tutaj znowu ktoś wskazał ten sam kościół.
O, i tutaj mamy po raz kolejny kościoły domowe bez denominacji. Kościół Chrześcijan Baptystów. I po raz kolejny Kościół domowy tutaj. Kościół Chrystusowy w RP. Kościół Boży w Chrystusie. To dość duża denominacja w Polsce. W Białymstoku jest, w Mońkach, jeśli chodzi o Podlasie i chyba jeszcze w kilku innych miejscowościach województwa podlaskiego, teraz nie pamiętam. Biblijny chrześcijanin, czyli to też jakby osoba, która się wpisuje w ten nurt protestantyzmu, moim zdaniem, aczkolwiek być może nie utożsamia się personalnie ta osoba z protestantyzmem jako takim. Niemniej to, co powiedziałem, szereg denominacji bądź tych kościołów domowych identyfikuje się jako biblijni chrześcijanie. Tutaj mamy znowu baptysta, baptysta bez wskazania denominacji, Kościół Chrześcijan Baptystów. No zakładam, że to chodzi o Kościół Chrześcijan Baptystów w RP. Tutaj ponownie ten sam kościół jest wskazany. I przechodzimy dalej. Jeśli chodzi o wybór opcji islam, tutaj nikt z aktualnych na dzisiejszy dzień, czyli na 10 sierpnia 2023, nikt nie wskazał, że aktualnie należy do jakiejś gminy wyznaniowej, muzułmańskiej gminy wyznaniowej. Czy dokonałeś jakiejkolwiek zmiany na inną religię? No, jak widzimy tutaj, 37 osób, czyli 86% uczestników ankiety wskazało, że tak. 5 osób wskazało, że nie. No to zastanawiające jest, bo ja generalnie tę ankietę skierowałem do osób, które zmieniły przynależność religijną. No ale dobrze, każdy ma prawo wskazać taki wybór, jaki uważa za stosowny. I tutaj mamy aż 12% takich odpowiedzi. Jedna z osób uczestniczących w badaniu zamierza zmienić religię. Troszkę żałuję, że nie umożliwiłem odpowiedzi na jaką. No ale no nic, trudno. Jak dawno temu zmieniłaś, czy też zmieniłeś religię? I tutaj, jak widzimy, najwięcej osób biorących udział w tym badaniu wskazało na przedział czasowy pomiędzy 5 a 10 lat temu. I takich osób jest 11.
Co stanowi 25% uczestników tej ankiety. Następnie mamy aż 8 osób, które wskazały, że więcej niż 25 lat temu zmieniły przynależność religijną i to stanowi 19% wszystkich odpowiedzi. Dalej mamy 16%, czyli 7 respondentów wskazało, że do 5 lat wstecz zmieniło przynależność religijną. 6 osób, czyli 14%, wskazało, że wskazało inną odpowiedź niż tutaj przedziały czasowe, które wskazałem, te interwały. I tak, jedna z tych osób zamierza dokonać zmiany w ciągu 2 lat. Ok. Ktoś 30 lat temu dokonał zmiany wyznania. Już zmieniłem. Nie wiem, czy to chodzi o to, że teraz w tym momencie jakby. Następna osoba tutaj wskazuje, że zmieniłem wyznanie, a nie religię. Ja, nie mając możliwości skontaktowania się z tą osobą, żeby doprecyzować odpowiedź, spróbuję, nie zmienię tej odpowiedzi, bo nie mogę jej zmienić, żeby badanie było rzetelnie przeprowadzone. Natomiast jak to można wyjaśnić taką odpowiedź? Wśród chrześcijan ewangelikalnych, czyli jakby tutaj należących w moim badaniu do grupy protestantyzmu, istnieje taki pogląd, że odchodzi się od religii na rzecz wiary w Jezusa Chrystusa i osobistej relacji z Nim. Źle się postrzega tak zwaną religię, religijność. Mówi się, że każda religia prowadzi do zguby, do piekła. Ja teraz nie będę wchodził w tematy teologiczne, bo to nie jest przedmiotem mego badania. Natomiast chrześcijanie ewangelikalni, czy też ewangeliczni, ogólnie powiem protestanci, Nie utożsamiają się, znaczy, no nie wiem czy wszyscy, bo nie mogę założyć tego, natomiast pewna część protestantów, umownie powiem chrześcijan ewangelikalnych, czy też biblijnych, jak siebie niektórzy określają, nie utożsamia się z religią i religijnością, z żadnymi rytuałami, obrzędami i temu podobnymi sprawami. Natomiast dla potrzeb tego badania ja używam określenia religia, bo pod tym pojęciem istnieje zespół czynności, aktywności czy też działań mierzalnych empirycznie, czyli tak w uproszczeniu mogę zliczyć, ile razy ktoś uczestniczy w nabożeństwach, jak często się modli, jak często czyta Biblię i temu podobne sprawy. Także myślę, że tutaj tę rozbieżność wyjaśniłem i przejdę dalej. Tutaj ktoś planuje apostazję, choć jeszcze tutaj nie pytam o nią, ale to już w swoim czasie, dodaje respondent. I tutaj odpowiedź jeszcze jedna, cytuję, nie wiem. No ja tym bardziej nie mogę się do tego odnieść w żaden sposób. Nie mówię krytycznie, tylko stwierdzam. Czy zmiana religii związana jest bądź była ze złożeniem przez Ciebie tak zwanego aktu apostazji? I tutaj jak widzimy 21% ankietowanych wskazało odpowiedź tak i takich odpowiedzi mamy 9 twierdzących. Natomiast odpowiedź nie, czyli tutaj zielony pasek, to 34 respondentów, co stanowi łącznie 79% ankietowanych. Kolejne pytanie. Jeśli nie złożyłeś aktu apostazji, wskaż, czy planujesz to zrobić. Tak. 6 badanych wskazało taką odpowiedź i to jest 17%. Nie, czyli nie planuję dokonać tego aktu, skorzystać z instytucji apostazji, wskazały 24 osoby, co stanowi 69% ogółu badanych. No i jest odpowiedź nie wiem, czyli 5 badanych nie umie stwierdzić, czy to zrobi w przyszłości i jest to ogółem 14%.
Pytanie numer 8. Jeśli złożyłaś akt apostazji, to wskaż doświadczenie związane z tą sytuacją. Jedna odpowiedź, czyli 10%, to jest zdecydowanie negatywne doświadczenia. 4 odpowiedzi, czyli 40% wiąże się z negatywnymi doświadczeniami. Ten zielony pasek. Neutralne doświadczenia związane z apostazją to są 3 odpowiedzi, czyli 30%. Pozytywne, zaskoczony troszkę jestem tą odpowiedzią. Jedna osoba taką odpowiedź udzieliła, 10% ogółu badanych i zdecydowanie pozytywne również 1%, czyli jedna osoba, czyli 10% badanych. Tutaj od członka grupy badawczej nie będę wskazywał, z jakiego wyznania. Dowiedziałem się, że można, no wskazał mi taki troszeczkę moje niedopatrzenie w tej ankiecie. Ja dziękuję za krytyczne słowa, za merytoryczną krytykę. Można było rozszerzyć to pytanie o to, żeby w jakiś krótki sposób respondent opisał swoje te doświadczenia, na czym polegały one, bo tutaj tylko jakby pytam o to, czy to było właśnie zdecydowanie negatywne, negatywne, neutralne, pozytywne bądź zdecydowanie pozytywne doświadczenie. Natomiast zabrakło tej odpowiedzi opisowej, na czym polega to doświadczenie, tak bardziej precyzyjnie w formie pytania otwartego, żeby respondent miał okazję wypowiedzieć się na temat tychże doświadczeń. I przechodzę do pytania numer 9. Jaka była Twoja poprzednia przynależność religijna? I tutaj, jak widać, od razu rzuca nam się w oczy ten pierwszy zielony pasek przypisany do Kościoła rzymskokatolickiego. Aż 37 badanych wskazało na to, że w przeszłości należało do Kościoła rzymskokatolickiego. Łącznie jest to 87 badanych, 87% ogółu badanych.
Protestantyzm jako kolejny, jeśli chodzi o liczebność odpowiedzi, to dwie osoby wskazały na protestantyzm, czyli 5% ankietowanych wskazało na to wyznanie, że poprzednio należało do tej grupy religijnej. Ja przypomnę króciutko, że protestantyzm nie jest monolitem podobnym do Kościoła katolickiego, chociaż też mógłbym z tym stwierdzeniem polemizować i nie jedna osoba właśnie mogłaby podzielić moją opinię, ale to też nie jest tematem tej pracy. Czy katolicyzm, Kościół katolicki jest monolityczny w swojej strukturze ilościowej i jakościowej? Nie jest to tematem tego badania w ogóle, więc nie będę w to wchodził. Tutaj mamy buddyzm jeszcze, jedna odpowiedź. Jedna odpowiedź dotyczy Kościoła Starokatolickiego Mariawitów w RP, też 2% badanych. Zaraz jeszcze przejdziemy do odpowiedzi inne jakie, ale tutaj nikt nie wskazał już innego wyznania. Jeśli chodzi o to poprzednie wyznanie dotyczące przynależności do protestantyzmu, jak widzimy, jedna osoba wskazała Kościół Ewangelicko-Augsburski w RP oraz inna osoba wskazała Kościół Chrystusowy w RP. Ja tylko chciałbym dodać, że na razie bardzo tak ogólnikowo omawiam wyniki tej ankiety. Nie będę wchodził w tabelę krzyżową wyników tego badania na tym etapie. Nie będę sprawdzał po kolei pojedynczych odpowiedzi. To jest taka zbiorowe podsumowanie ankiety na dzień dzisiejszy. I pytanie 11 dotyczy tego, czy ktoś poprzednią przynależność religijną wiązał właśnie z islamem, jak tutaj widzimy. I okazuje się, że jedna osoba wskazała właśnie na to, że należała do gminy wyznaniowej Bohoniki. No, zaskoczony jestem tą odpowiedzią. Bardzo się cieszę, że taka osoba odpowiedziała na moją ankietę w pozytywny sposób i wzięła w niej udział. Tutaj może co do przyczyn, to już na dzisiaj sobie darujemy. Zakończę na tym etapie to małe, krótkie podsumowanie. W kolejnych dniach przejdę dalej do przyczyn zmiany przynależności religijnej, czyli to, co mnie już zdecydowanie interesuje.
czyli tych motywacji, jakie kierowały osobami konwertującymi do innej religii, jakie były przyczyny tejże zmiany. No i oczywiście przejdziemy jeszcze tam do kolejnych pytań. Na dzisiaj to już by było wszystko, także serdecznie dziękuję za uwagę. Kolejny filmik na temat wyników tej ankiety znowu za kilka dni. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia i do zobaczenia. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam.